Hello! Wjeżdżamy z kolejnym vlogiem @Górnik. A dziś dowiecie się, kto ma najdroższą fryzurę w drużynie. Odkryjemy nowe aktorskie talenty i chyba znaleźliśmy nowego napastnika. Ciekawi? No, jo tyż.
Ale widać było, Piniu, że darcik był na obozach grany, co?
A coś tam, coś nie coś potrafię, nie?
Ile tam
Ja się nie chwalę, ja mam
Ile jeden mecz w ogóle trwał? Bo tam te punkty za szybko uciekały.
Z nowym sobie możecie pogadać.
Ile ten mecz trwał?
Ile? Z pół godzinki trwał, nie?
No mecz myślę, że lajtowo z pół godzinki trwał.
No, z pół godzinki mogło trwać, no. A czy to jest ważne? Była dobra zabawa.
No nie, punkty tutaj nie robiły żadnej tej roli.
Ale to wina tarczy, tarcza była do dupy.
Czy warto pójść do fryzjera tutaj w Kitzbühel i ile by to kosztowało?
Chwilę, chwilę, a lot of.
A ile kosztuje taki tutaj haircut?
Dość. A lot of money. This is Kitzbühel. Now I know. Now I know. Next time at home.
Wygrał ze mną parę złotych i bardzo mnie to zdenerwowało.
Jeszcze za karne wygrasz z Sirim.
To oczywiście, to nawet nie potrzebujemy rękawiczki z nim.
On twierdzi, że wygra 10 strzeli na 10?
On mówi, że trafi 10 na 10 karnych ze mną.
To ja to muszę nagrać.
To już poproszę, żeby nagrać, bo
A jesteś dobry w karne?
Nie jestem najlepszy w karnych, ale myślę, że z nim wystarczy.
Teraz pan zobacz! Brawo, trzy! Chodź, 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 chodź! Hop, świetnie, ostatnia! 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 Ostatnia, hop! Tak!
Który z chłopaków w tym roku najczęściej przychodzi do fizjorumu posiedzieć, pogadać?
Wszyscy bramkarze, cała czwórka.
Tak?
Tak.
A to nie jest chyba takie typowe, co?
Cała czwórka. No nie. Przez ostatnie lata raczej było tak, że bramkarze nas unikali. <laughs> Nie wiem, czy świadomie, czy nie, ale teraz w tym okresie przygotowawczym to bramkarze okupują nam dużo czasu.
Rozsiedli się u was?
Oj!
Baba.
Tak jest. Jedna.
Too easy. Too easy, Baba.
Druga.
Do 5?
No uderz, uderz. Tak, do 5. Out. Jest.
Ale strzelić to zostajesz, tak?
3.
Strzelić zostajesz?
Tak.
Uważaj, daj nam, daj nam.
4. Dobra, kończę to.
Tam gdzie lubi, daj mu, tam gdzie lubi, teraz. Tam gdzie lubi. O, już nie, już. Dawaj baba Natan teraz, dawaj.
Yeah.
Po tej Natan.
No, no, no,
I stand.
Baba.
Come on,
Tutaj teraz, dawaj.
Piotrek. Come on. Why he stand there?
Oh, brawo, no, he does that.
I lewą. Guli, wszyscy jesteśmy wygrani.
Na równo?
Tak, wszyscy wygraliśmy.
Po 4.
Każdy dostanie kawkę.
Wygrał sport.
Wygrał sport, dobra zabawa.
Ale tą pierwszą co dałeś, mam nagrane.
Ale później maszyna się zacięła, wiesz?
A, czy to ważne? Damy tylko to pierwsze.
Tak, daj tylko to pierwsze, a reszty nie rzucaj.
Cześć Guli, jak tam?
Dobrze. Oglądałeś strzały, jak chłopaki robili?
Nie, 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 bo mieli jesteśmy stale fragmenty, wiesz? Robiliśmy trening top, dobry, jutro mecz, jadymy.
A, jutro już sparring?
Tak.
Jesteś przewidziany do pierwszego składu?
Zobaczymy, jak będzie.
Pewnie będą dwa składy na dwie połowy, nie?
Nie, myślę, że jutro 70 i 30 i we wtorek tak samo.
A, okej.
Ale dobrze jest, pogoda dziś nie jest już gorąco, tak jak było. naprawdę.
No, Dzisiaj można oddychać.
O nie, naprawdę super jest.
Dyrektor szkoły Hogwartu. Jak jest?
Po czesku?
No nie, musisz wiedzieć.
Nie, Harry'ego widziałem.
Dzisiaj gadaliśmy przy stole o tym.
W Czechach nie było Harry'ego Pottera.
Nie, mamy.
Saczo, jak jest Harry, jak jest Dumbledore, jak jest Dumbledore?
Nie wie.
Rumba. Rumba.
Rumba!
Profesor Rumba.
Bumba to był w tym! Król Lew!
Jak jest?
Timon i Pumba.
Rumba?
Brumba.
Profesor Brumbal.
Profesor Brumbal. Znałeś to? Nie znałeś. A zapytaj, jak jest Hogwart. Hogwart, jak jest Hogwart?
Harvard?
Hogwart.
Z Harry'ego Pottera.
To jest szkoła, jak się nazywa szkoła?
A, czekaj, zapomniałem, ale powiem ci. Jak se jmenuje ta szkoła, kámo? A
Bradawica!
Bradawica?
Bradawica.
Jak miejscowość jakaś czeska, nie?
Ale mamy Bradawicu to ona.
Wracaliśmy z miasta i widziałem Jarka akurat i mówię, dobra, to ja.
Czyli widzisz to... W takim razie ja idę, nie? Myślałem, że coś fajniejszego opowiesz.
Macie ten? Macie jakiś pomysł?
No nie, bo ja wcześniej miałem być z Kryspinem.
Ja nie wiem, o co chodzi nawet.
I ja z Kryspinem miałem coś wymyślić, no ale on śpi. No to teraz szybka opcja. Ja już mam hasło ogólnie.
Dawaj.
Każdy mecz to osobna historia, a karnet to cała opowieść.
Uuu, mocno.
Na tym zakończymy.
Czy tutaj wygrał chat GPT?
Ja myślę, że wygrał. Ja myślę, że filmik nagrany.
Moja serdeczna.
Dziękuję bardzo.
Ej, ale to jest dobre.
Tą wielką może, co?
Nie oceniaj książki po okładce, musimy sprawdzić, co tam jest w środku.
Fajnie by była z minką tą, nie?
Raczej takich nie ma.
A nie ma tu. Tutaj też Austria.
O Austrii coś, to będzie dobre.
Kitzbühel. Werner Zimmermann. Przewracam stronę, wtedy ty podchodzisz, wyciągasz to, coś takiego.
No.
Może tak.
I tak idę do ciebie, już nagrywasz mi tylko twarz. Historia, karnet to cała opowieść. O. Tak, tak będzie.
Nie no, to hasło tak mi dźwięczy w uszach, jest przepiękne. Ujęcie takie filmowe. O.
A macie ten karnet? Dałem wam.
Ja mam.
Ale masz.
Chyba że damy radę nagrać po prostu jedną scenę, że już wkładam, potem jakoś to w montażu da się zrobić, nie?
Żebym wiedział też, gdzieś ma zatrzymać. Tako?
Ale to jest
Tutaj?
Tu, o. Dobrze, dobrze, dobrze kminisz, no.
Ale tu tak daleko, czy bliżej?
Nie, dalej chyba, nie? Dalej, to i ten.
No ale to spokojnie, to nie...
Albo stań, chodź ty, Piotrek, stań, bo sobie Piotrek jest trochę wyższy.
No, tak.
Żebyś miał dobrze, wiesz, już I to między nogi to, nie?
Żebyś wiedział, jak ten.
Każdy mecz to osobna historia. Karnet to cała opowieść.
Każdy mecz to osobna historia, karnet to cała opowieść.
No, wymyśliłeś to na szybko i zobacz.
Nie no, piękne hasło.
Dobrze, że mnie zgarnąłeś, bo tak to by wiesz.
Wziąłeś kartę wjazdową?
Z tymi to by nie wyszło, nie?
Czy jesteście zadowoleni przede wszystkim z nagrania?
Ja jestem mega.
Tak.
Serio.
Jaką muzykę kładziemy tam?
Właśnie.
No taką właśnie, taką wiesz, takie, że ognisko się żarzy, wiesz, takie...
No, musicie podłożyć jakiś, nie wiem.
Pyrkający ogień.
Cyknijcie sobie tam, wiesz, 20 minut Netflix, kominek tam puścicie i ten.
No.
On idzie z jednej strony, idziemy naprzeciwko siebie, nie? No. I walimy se z bara, tak przez przypadek. I dochodzi do takiej przepychanki, że później jest kadr, że nowy na przykład leży na ziemi, ja siedzę na nim, trzymam go tak za habety i się pytam, czy ma kartę na nowy sezon, nie? Nowy mówi, że tak.
On jest z tym okej?
No, nowy mówi, że tak, ja go podnoszę, sklejamy pionę i sobie idziemy razem.
Idziemy, mijamy z bara.
Se z bara, obracamy się.
Znaczy, no i jest jakby koniec scenki, później druga scenka, jak ja leżę, tak?
Tak.
No.
I ja mogę, wiesz, on będzie leżał, ja siądę tak na nim, złapię go i karnet będę trzymał w tej ręce i się zapytam, czy ma karnet na nowy sezon.
Czyli ty dzięgiel bierzesz do kieszeni.
I że tak, czy masz karnet na nowy sezon.
Dobra. Dobra.
Dobra, ale to najpierw nagrywamy scenka po scence.
Tak, będziemy to ciąć na spokojnie.
No co? <laughs> To jest śmieszne, ale ty, człowieku, jaki...
Dobra, czyli ja mam powiedzieć co?
Ja powiem co pierwszy.
A ja powiem.
Co? A ja powiem no co? I ja powiem, czy masz karnet na nowy sezon. I ja powiem co, ty powiesz no co, a ja powiem, czy masz karnet na nowy sezon.
Damn, she bad. She the baddest in the room.
Co?
Co?
No co?
Masz karnet na nowy sezon?
No mam. Kup karnet na nowy sezon.
That bitch bad. Yeah, she bad. That bitch bad.
Ale to już teraz mam mówić?
Teraz.
No, Uwaga.
A to ma być tak. A czekaj,
Ale to będzie tylko dźwięk, nie? Bo dźwięk będzie podstawiony pod tą scenę.
Tylko dźwięk.
Aha, dobra.
Uwaga, 3, 2, 1.
Kup karnet na nowy sezon.
Węger.
Ale taki Ja ogólnie nie wiem, czy nie jesteśmy lepsi od Zbycha Króla, szczerze.
Ale wymyśliłem.
<laughs> W tym momencie jesteśmy lepsi od niego.
Jak to te mecze będą wyglądały na tej już nowej czwartej trybunie, wiesz?
Już będę? Czwarta trybuna?
Tak, Już będzie.
nie.
A ja nie mam karnetu.
Nie masz Poczekaj, ja mam jeden.
Nie mam karnetu.
Nie ten.
No nie! No nie!
Co? Tu
zrobimy cut? Zrobimy cut, albo to mega dobrze wyszło, nie? Chill wagon, chill wagon, weź machaj flagą.
Dobra, dajcie mi się przygotować. Dobra, ja jestem jak coś.
Crispy.
Co jest źle?
Ale jak...
Dobrze.
Fajnie, jak aktorsko poleciał.
Crispin! A co jest?
A nie, nie.
O czym ty myślisz?
A nie.
No powiedz mi, proszę cię bardzo.
Nie, nie.
Crispin.
A tak myślę, jak to te mecze będą wyglądać z tej czwartej trybuny, wiesz?
Czwarta trybuna już będzie?
No,
Nie.
Już będzie czwarta trybuna?
Nie.
A ja karnetu nie ma?
To nie jest dobre. Poczekaj.
A co? Ty masz coś? No tu mam karnetu. Ty masz karnetu?
No.
Ja dziękuję! Dziękuję, bratko!
No zobaczycie, Wiktor z Dzięgielem
Postawiliście na naturalność.
No powiem tak, no na pewno nie były tak dobrze zagrane, nie?
tak,
No nie, postawiliście na taką swojskość i naturalność.
No a jeszcze jak będę Eddie Murphy, tak nie mamy szans.
A jak Eddie Murphy będzie, to nie wygramy na pewno.
Kto jest Eddie Murphy?
No ja ci pokażę.
Isma pewnie.
Nie.
Nie?
Soik?
Doktor Dolittle.
Doktor Dolittle.
Soik!
A wy, widzowie, wybierzcie teraz najlepszy karnetowy klip. Czekamy na wasze komentarze. Widzimy się jutro.